Tydzień temu w sobotę w Muzeum Ziemi Wieluńskiej odbyło się spotkanie poświęcone Wieluńskim Batalionom Obrony Narodowej. Jego organizatorami byli burmistrz Janusz Antczak, prezes Stowarzyszenia Historycznego Obrony Narodowej Jerzy Sobociński, prezes Wieluńskiego Towarzystwa Naukowego profesor Tadeusz Olejnik i Muzeum Ziemi Wieluńskiej.
Niedawno zaledwie był pan Janusz Olejniczak.
Dzisiejsze spotkanie ma na celu przybliżenie historii Wieluńskich Batalionów Obrony Narodowej. Będzie to jak gdyby w telegraficznym skrócie, można powiedzieć. Druga część jak gdyby będzie poświęcona temu tematowi. W tej chwili temat, jeżeli chodzi o wieluńskie bataliony, jak generalnie o Bataliony Obrony Narodowej, jest tematem słabo opracowanym, ma niewiele publikacji na ten temat i myślę, że dzisiejsze spotkanie będzie jak gdyby rozwinięciem tego tematu, wielu osobom przybliży ten temat.
Współpraca muzeum z różnymi stowarzyszeniami wspomnianymi, a także z Wieluńskim Towarzystwem Naukowym, z Towarzystwem Przyjaciół Wielunia i z innymi stowarzyszeniami, także kombatanckimi, bo mamy tutaj także prezesa Związku Kombatantów RP i byłych więźniów politycznych, pana Henryka Struzika. Z wszystkimi stowarzyszeniami muzeum ma kontakt. To jest nasz obowiązek, byśmy pielęgnowali tradycję, spuściznę dziejową, kulturalną tego miasta, które powstało w XIII wieku.
W spotkaniu wzięło udział wielu zaproszonych gości, m.in. tych ze Stowarzyszenia Przyjaciół Miasta Koła nad Wartą na czele z jego prezesem Grzegorzem Mokrzyckim.
Koło ma 650 lat, dokładnie 18 lipca tego roku. Pierwsza wzmianka o kole znajduje się w przywileju lokacyjnym wystawionym w Dobczycach 18 lipca oczywiście 1362 roku przez króla Kazimierza III Wielkiego. Oryginał nadania praw miejskich nie zachował się, niemniej w Archiwum Głównym Akt Dawnych w Warszawie mamy tam 23 dokumenty pergaminowe, to są przede wszystkim przywileje królewskie, dwa przywileje księżnej Anny i jeden arcybiskupa gnieźnieńskiego.
Na spotkaniu pojawiły się również rodziny oficerów i żołnierzy Batalionów Obrony Narodowej, m.in. syn Edwarda Rajpolda, dowódcy Batalionów Obrony Narodowej Wieluń II, Tadeusz Rajpold, wnuk plutonowego podchorążego Kazimierza Oblizajka, mecenas Tomasz Gajda, wnuk strzelca Kazimierza Piechocińskiego poległego we wrześniu 1939 roku pod Łowiczem Andrzej Kolbiarz oraz wnuczka plutonowego Leona Pieczyńskiego Monika Gąsior.
Dla mnie jest zaszczytem, że praktycznie 10 lat po śmierci dziadka Na tym spotkaniu możemy w jakiś sposób kultywować jego pamięć i postacie żołnierzy Września, obrońców Rzeczypospolitej Polskiej 1939 roku, niejako wydobyć z mroków niepamięci. W czasie wojny Kazimierz Oblizajek został ostrzeżony, żeby do Wielunia nie wracał ze względu na to, że tutaj jako przedstawiciel polskiej inteligencji, ówczesny aplikant adwokacki i jako podchorąży, plutonowy podchorąży Batalionów Obrony Narodowej jest poszukiwany, w związku z czym wszystkie pamiątki, dokumenty, jakie posiadał, jakie pozostały tutaj w czasie wojny, przepadły, zaginęły.
Ojciec znalazł się w obozie w Oldenburgu, tam zresztą był razem z kapitanem Faczyńskim. W międzyczasie kapitan Faczyński zmarł, ja tutaj podałem, czy syn, już nie pamiętam, namiary na grób kapitana Faczyńskiego. Ojciec wrócił do wojska, był w 36. Pułku Piechoty i walczył w Bieszczadach. Tam po czteromiesięcznym okresie, tam był dowódcą tak zwanej szkoły podoficerskiej. To był batalion. Tam walczył przez chyba 2 miesiące.
Przybyli goście mieli również okazję zwiedzić muzeum oraz wystawę okolicznościową przygotowaną przez członków stowarzyszenia. Uwieńczeniem spotkania było złożenie wiązanek kwiatów i zapalenie zniczy pod pomnikiem upamiętniającym ofiary bombardowania Wielunia.